Karta na dziś, dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego piątego. Dwójka kielichów. Mm, ta dwójka bardzo rezonuje z dzisiejszą szóstką, jako energią dnia, całej daty, bo dwójka kielichów jest zawsze o jakimś połączeniu, o też połączeniu płynącym z takiej głębokiej, prawdziwej, bezwarunkowej, autentycznej miłości. To może być połączenie między dwoma osobami, może twoją bliską osobą, mężem, partnerem, partnerką, przyjaciółką, dzieckiem, ale też może istotą, mm, zwierzęciem czy inną istotą, z którą czujesz więź. To jest taka więź, którą jak spotykasz tą osobę, to, to stworzenie, to wiesz. To wiesz, że to jest to i że to wasze połączenie nie powstało tu i teraz. Że ono jest, e, że ono jest na tym bardzo takim głębokim, duchowym poziomie i powstało na tym poziomie duchowym. Więc rozejrzyj się wokół siebie. Kto jest dla ciebie taką istotą, człowiekiem, może zwierzęciem, z którym masz taką więź. I ta karta też mówi, że spójrz też na te trudne relacje, bo czasami w tych trudnych relacjach, które są dla nas bardzo raniące, też jest takie połączenie. I ono jest po to, nasze dusze zawierają taką umowę przed przyjściem na świat, na te trudne doświadczenia, umawiają się na to. Wiem, jak to brzmi, ale tak jest. Żebyś mogła się czegoś nauczyć, żebyś mogła jako dusza czegoś się nauczyć, wejść na wyższy poziom. I ta karta cię zaprasza do tego, żebyś spojrzała na te trudne relacje. Nie chodzi o to, że ty masz być w tych trudnych relacjach, bo one są karmiczne. Nie. Ale żebyś zobaczyła coś głębszego w tym, co być może jest dla ciebie trudne i raniące. Taka karta bardzo mocna na dziś. Jeśli chciałabyś więcej, to zapraszam cię na rozmowę z kartami. A na dziś to wszystko. Pa, pa.